Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i w końcu mamy to. Mamy custom seta, który wyszedł niedawno z Prime Apocalypsem i yy, Regalią Yenesis. Jest to nowość, która wyszła bardzo niedawno. Mamy tutaj dwa nowe beje i dwa dodatkowe, które są złożone z poprzednich, z starszych po prostu wersji, randomowo. I bez dłuższego zwlekania otworzymy go i omówimy sobie te beje z nowym systemem lock-inu. One są tak, że jak je zablokujemy, to nie ma tego przeskoku takiego do burstu, tylko po prostu ten metalowy dysk razem z driverem się po prostu obkręca dookoła. Tak one się właśnie prezentują. Tu mamy Regalię Yenesis, Hybrid Driver z tym metalowym dyskiem i tu mamy Prime Apocalypse'a z O, Dagger i Ultimate Reboot Dash. Jest to nowe, bo mamy, mieliśmy tylko do tej pory Ultimate Reboota, teraz mamy Ultimate Reboot Dash. No i co mamy tutaj? Cosmo Dragona z Vanguardem, z Venom Diabolosa i Revolve, to jest z Carbeusa któregoś, tam nie pamiętam dokładnie z którego. Mamy Erase Fafnira i Sting, to jest od Ace Dragona i Trick Driver od Jokera. No ale nie będziemy dłużej zwlekać. Otworzymy sobie go, bo na to wszyscy czekają. Oczywiście możemy trafić go, te beje w wersji złotej, ale znając moje szczęście to się nie zdarzy. Już widzimy, że nie będą one złote. Mam tutaj gdzieś nożyczki, żeby sobie to otworzyć. Ogólnie box ten posiada cztery beje i kosztuje on gdzieś około, pojawiam, dwieście pięćdziesiąt złotych. Czyli jest to trochę kosztowny secik, no ale mamy za to cztery beje. Musimy liczyć, że każdy jeden bej kosztuje siedemdziesiąt pięć złotych, tak normalnie. Otworzymy sobie te nasze dwa ważniejsze beje. Najpierw tutaj odepniemy, a teraz te zwykłe, które po prostu są ze starszych wersji, tylko złączone w randomowe combo. To jest zawsze plus, bo jak mamy organizować jakiś turniej albo coś, to możemy po prostu sobie możemy sobie po prostu pozwolić na dwa takie same beje. Zaczniemy od Erase Fafnira. No nie będziemy długo siedzieć przy tych bejach, bo to Was na pewno nie interesuje, bardziej interesują Was nowości. Mamy ładny czerwony Trick Driver.
Potem mamy tutaj dysk Stinger. On po prostu ma taki umiejętność, że to się przesuwa przy ataku. Też już żeśmy to widzieli, bo to jest od Ace Dragona. No i mamy Erase Fafnira. Bardzo ładny czerwony Erase i Gatinko Chip Fafnira. Złożymy go sobie. Ładny czerwony kolor. Jak Flare Dragon. A, to jest left spin. O, bardzo silne kliki. No, tak się prezentuje w całości. Bardzo ładny czerwony bej. Odłóżmy sobie go. Teraz zrobimy Cosmo Dragona. Otworzymy sobie go. Tutaj mamy Layer Cosmo Dragon. Bardzo ładny niebieski. Normalnie, oryginalnie pierwszy wypust był pomarańczowo-żółty. Tutaj mamy niebieski, ładny niebieski Gatinko Chip Ace Dragona. Mam tutaj też w tym zestawieniu bardzo ładny fioletowy Vanguard z, on jest z Venom Diabolosa. Bardzo ładny fioletowy kolor na dole. Podoba mi się, bardzo ciekawy. No i mamy driver. Nie będę teraz szukał pudełka, zapomniałem, jak on się nazywa, ale jest to na pewno driver od Carbeusa z Triple Boxa. Nic szczególnego ten driver nie posiada takiego po prostu. No ale patrzcie. Kurde, jakie kliki ciężkie. O. Ale powiedzcie sobie, powiedzmy sobie szczerze, jakby ten Vanguard był niebieski, to byłby chyba trochę lepszy efekt tego Cosmo Dragona. Odłóżmy go sobie, a teraz przejdźmy do najważniejszych, czyli Prime Apocalypse oraz Genesis, Regalia Yenesis. Tutaj mamy, zacznijmy od Ultimate Reboot Dash. Jest to nowość. Znaczy Ultimate Reboot już był wcześniej, ale nigdy nie był w wersji Dash. Teraz mamy go w wersji Dash. Bardzo ładny czarny kolor. Ultimate Reboot, bardzo dobry, atakujący driver, który po prostu przy końcówce staminy ten bolec się tam wysuwa i powoduje to, że bej zaczyna szybciej latać. Tutaj mamy metalowy dysk O i Dagger. Dagger to jest chyba frame od Excaliusa, Excalibura. No nie będziemy za długo przy nim siedzieć, bo to tylko frame. No i teraz najważniejszy Element, czyli Prime Apocalypse. Tutaj mamy Prime Apocalypse'a. Tak się prezentuje, bardzo ładny bey. I teraz jest właśnie ten element, że jakoś się go... O, go się tak wklikuje. Widzicie? On nie może zostać zburstowany, bo ten element się po prostu obkręca. Dopiero jak bey zaatakuje w to miejsce, gdzie jest ten przycisk tutaj, to wtedy może... O, wyskakuje, widzicie? A tak to to jest praktycznie nie do zburstowania. Tak samo szansa na to, że akurat trafimy w ten punkt, jest strasznie mała, więc jest to praktycznie unburstable bey i bardzo, bardzo ładny. Nie posiada on chipu, jest bardziej zbudowany jak stare God Beye, ale prezentuje się naprawdę, naprawdę mega solidnie. A teraz przejdziemy do kolejnej nowości, czyli Regali Yenesis, która posiada super nowość, bo to jest driver, który kurde sam się dokręca, z tego co wiem. Po prostu odpalamy go, on ma w środku silniczek i zależy od tego, jak mocno wypuścimy beja, tak długo on się będzie po prostu dodatkowo kręcił. Tak się prezentuje ten driver. Tutaj ma przełączkę. To przełączamy. Widzicie? W tą stronę. Kurde, powiem wam, że ciężko jest to ciężko jest to przełączyć. O, przełączamy. Jeszcze mamy tutaj jakiś... Powiem wam, że... O, widzicie? To się zaczyna... Może tego nie widać, ale to jest ruchome wtedy. I jak jest odpalone, to po prostu zaczyna się świecić. A tutaj po prostu zmieniamy right spin i left spin. Teraz mam go na left spinie, więc zmienimy sobie na right. O, i słyszycie? Ten driver po prostu zaczyna się ruszać. I posiada on posiada on taką samą opcję jak poprzednik, czyli po prostu nie możemy go zburstować, dopiero jak wciśniemy, o, ten ma akurat dwa przyciski, to wtedy następuje burst. W sumie tutaj chyba jeden starczy, tak, jeden starczy, żeby go zburstować. Także, o kurde. Także te nowości są mega, mega fajne. Tak się prezentuje Regalia Yenesis, a teraz sobie je wszystkie stestujemy na arenie. Zrobimy testowe wyrzuty.
Zabierzmy je tutaj bardziej na bok. Dajmy sobie arenkę. I najpierw sprawdzimy Regalię Yenesis, bo to jest w sumie bardzo interesujące. Patrzcie, puszczę ją lekko i wtedy, kiedy driver zacznie działać, ona zacznie się kręcić mocniej. Tak przynajmniej to powinno być. Nie wiem, czy go odpaliłem, czy nie. O, widzicie? I właśnie kliknął driver i zaczyna się dziać magia. Jest to mega, mega, mega silny bey. Na staminę na pewno z nim nie wygramy. I w zależności od tego, jak mocno wypuścimy, tak długo, o, widzicie? Kliknął, to będzie latał dookoła. Mega silna umiejętność tego beja. Na staminę nie ma praktycznie szans z nim. To jest po prostu coś niesamowitego, to co wymyślili nasi japońscy przyjaciele. A zobaczmy jeszcze, jak lata Prime Apocalypse. To jest right spin czy left spin? To jest chyba left spin. Czekajcie. A nie, right spin. Dobra, wypuszczamy. To jest bardziej attack type, z tego co wiem. To jest attack, tak, to jest attack type. A Regalia Yenesis jest defense type'em. Więc te dwa nowe beje są. No, zobaczymy, jak się spiszą w walce na siebie. Najpierw wypuścimy Regalię Yenesis. Więcej staminy, a potem Prime Apocalypse. Mamy walkę. Są to niesamowite nowości. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Jeżeli chcecie zobaczyć filmik z ich walk, napiszcie mi w komentarzu. A ja Was odsyłam jeszcze do linku poniżej, w którym staram się o zdobycie or ten organizatora na, Polski, na Polskę od W B O. Mam nadzieję, że będziecie aktywni pod filmikami, będziecie komentować i po prostu pokażemy, że jesteśmy bardzo zachę-, że jest nas dużo w Polsce i że warto po prostu zacząć coś działać z Beyblade w Polsce. Regalia Yenesis, Prime Apocalypse, dwa nowe beje z custom setu. Bardzo niesamowity tryb, no burst praktycznie, przez ten obracający się layer, coś nowego, coś niesamowitego, a my czekamy na Takt Longinusa, który do nas przyjdzie, oraz yy, Odina, który, Knockout Odin, który też będzie zakupiony już niedługo. Czekajcie na nowe filmiki, lajkujcie, subskrybujcie, żeby być na bieżąco, a ja się z wami żegnam. Na razie.